Witam serdecznie. W tym filmiku postaram się opowiedzieć o R W S-ie wrocławskim. Czym jest R W S, jak działa i jak można z niego skorzystać. Po pierwsze, czym jest R W S? R W S, czyli rolnictwo wspierane społecznie, jest to rodzaj, rodzaj modelu współpracy pomiędzy konsumentami a rolnikami. W naszym przypadku w Wrocławiu robimy R W S ekologiczny, tak? Czyli współpracujemy z rolnikiem ekologicznym, który, którym w naszym przypadku jest pani Wanda, która od siedmiu lat prowadzi certyfikowane ekologicznie rolnictwo, nie używa sztucznych nawozów, nie używa chemicznych środków ochrony roślin, robi wszystko ekologicznie. Raz na rok podlega kontroli, sprawdzaniu z jednostki certyfikującej, która bada, czy rzeczywiście nie używa ona wymienionych chemicznych środków. I ze względu na obopólne zainteresowanie pani Wandy i konsumentów uruchamiamy taki model współpracy. Teraz zaznaczę, że jest, że jest koniec czerwca dwa tysiące czternastego, jeśli ktoś oglądałby ten filmik później. Ok, czyli R W S polega na tym, że indywidualne osoby, konsumenci zgrupowani razem zamawiają sobie płody rolne, tak, czyli wysianie, wysadzenie, wyhodowanie warzyw, owoców, czy też innych płodów rolnych typu nabiał, jajka i tak dalej. W naszym przypadku stosujemy przedpłaty w połowie kwoty, czyli jeśli ktoś zamawia na cały sezon warzywa za, za dwieście złotych, to w przedpłacie płaci sto, a drugie sto będzie płacił przy poszczególnych odbiorach, tak? Czyli wtedy zamiast płacić pełną kwotę, będzie płacił jedynie połowę, bo połowę wpłacił jako przedpłatę. Czemu przedpłaty? Dlatego, żeby rolnik mógł pokryć koszty wysiania, wysadzenia, koszty robocizny, koszty paliwa do, do maszyn rolniczych, jeśli ich używa, i żeby miał zapewniony rynek zbytu, bo jeśli ktoś wpłaci w przedpłacie część kwoty, to później no, jest prawie pewne, że to odbierze. A nawet jeśli nie odbierze, to u nas może konsument przekazać osobie trzeciej część czy tam resztę zamówienia. Tak? Na przykład zdecyduje, że wyjeżdża z kraju albo, albo z jakiegoś innego powodu zrezygnuje, przenosi się, cokolwiek innego. Może jakby przekazać resztę, resztę warzyw osobie trzeciej i ta osoba trzecia wtedy się uznaje, że tą przedpłatę wpłaciła, czy jakby ona przejmuje, tak? To co, to, co nie zostało jeszcze odebrane, nie zostało spłacone, te płody rolne może sobie odebrać. Więc w takim wypadku no, nie, nie przepada to. Kolejna korzyść to jest ta, że, że ceny są preferencyjne, jak tutaj pani Wanda podała, że około dwadzieścia pięć procent Obniżyła je do, do, do standardowych cen żywności ekologicznej. Wiadomo, że żywność ekologiczna jest droższa, dlatego że wymaga więcej robocizny, te nasiona i tak dalej są droższe, gdyż gospodarstwo ekologiczne nie może sobie jakikolwiek nasion użyć czy sadzonek. Muszą to być specjalne na wykazie, które znajdują się na wykazie nasiona konkretnych producentów ekologiczne. One oczywiście są droższe i, i no, no też certyfikacja kosztuje, też robocizny jest dużo więcej, bo nie można sobie spryskać środkami ochrony roślin i, i pozbyć się w ten sposób chwastów, tylko trzeba plewić. A plewienie jest czasochłonne, szczególnie gdy, gdy ma się duży areał do oczyszczenia z chwastów. Jak działa zamawianie w praktyce? Jest lista warzyw, ona jest o tyle i owoców oraz innych płodów rolnych, ona jest o tyle okrojona, że to, co uda się jeszcze do, na koniec czerwca wysiać i wysadzić, jest ograniczone, tak? W sensie niektóre, niektóre warzywa trzeba było wcześniej posadzić i, i teraz już jest za późno, ale sporo można. Ja wymienię tych kilkanaście pozycji głównych. Jest możliwość też dopytać, zamówić inne warzywa, ale to tak, czy zioła i tak dalej, ale to tak jak mówiłem, jest zależne od tego, czy takie nasiona są dostępne na wykazie. Jeśli są dostępne na wykazie dla gospodarstw ekologicznych, to wtedy jak najbardziej pani Wanda jest, nasza rolniczka z Podleśnicy jest gotowa i chętna, żeby, żeby to uwzględnić przy zamówieniu i wtedy się umawia jaką kwotę, jaką ilość i tak dalej. Czyli co, co można zamówić, to jest tak: ogórki, kapusta, buraki, marchew, czosnek, seler, cukinia, cebula, kalafior, bób, ziemniaki, pietruszka, zarówno korzeń, jak i natka, rzodkiew, koper, fasola, fasola szparagowa. Są też maliny, śliwki, węgierki, są też mięsa, gdyż pani Wanda ma kozy, kury, kaczki, króliki, indyki. Jest możliwość zamówienia zbóż, <clears throat> jest możliwość zamówienia mleka koziego, możliwość zamówienia jaj, więc całkiem sporo jest tego, mimo że, mimo że startujemy właśnie na koniec czerwca. Tak więc konsument sobie decyduje teraz na koniec czerwca. Zobaczymy, możliwe, że, że do początku lipca będzie można ten termin przesunąć. To zależy właściwie tylko od tego, co można tak późno jeszcze wysiać i, i, i spokojnie wyrośnie. Czyli konsument sobie na koniec czerwca decyduje, które z tych warzyw chce zamówić. Oczywiście ceny są znane z góry, one są niezmienne na, na cały sezon, tak? Czyli jeśli teraz jakąś, na jakąś cenę się umawiamy, to ona się nie zmieni. I decyduje, kiedy chce odbierać. Są, są jakby ustalone daty zbiorów, tak? Czyli na przykład Kalafior będzie zbierany od września do października, cukinia od września pewnie do początku listopada, kapusta od września do października, ogórki już od sierpnia do połowy września, marchew we wrześniu, buraki we wrześniu i tak dalej, i tak dalej. Czyli można odbierać te płody rolne wtedy, kiedy są zbiory, albo później, dlatego że wiele z nich można zimować, kopcować. Można zasypać buraki, czy marchew, czy ziemniaki w piasku i one mogą trzymać i być odbierane aż do kolejnej wiosny, czyli do, do marca. To jest kwestia umówienia się już z panią Wandą, to kiedy i w jakich ilościach chcemy odbierać. Większość osób woli odbierać co tydzień czy co dwa tygodnie w małych ilościach, a równie dobrze można się umówić, że powiedzmy dwa, trzy worki ziemniaków odbierze się na przykład w okresie zbiorów i samemu się sobie je zakopcuje, przezimuje, więc to jest w pełni indywidualne. W pełni jest też indywidualne, co kto zamawia i jest oczywiście też możliwość, tak jak mówiłem, żeby zamówić coś, czego na liście nie ma, spytać, czy da się to wyhodować. Jeśli się da, to wtedy zamówić. Na początku ci, co chcą, mogą podpisać porozumienie. Porozumienie jest no, rodzaj umowy. Wzór jest zaproponowany, można, można też go zmienić, ustalić z panią Wandą coś innego, coś dodać, coś wykreślić. Ten, ten wzór zaproponowałem na podstawie jakichś publikacji, które, które miały przykładowe takie, takie rozwiązania w porozumieniu za, zaproponowane. Oczywiście to dostosowałem do, do naszych wrocławskich realiów i naszych zasad, jakie, jakie my tu mamy, gdyż no, są R W S-y, które dostarczają paczki, takie gdzie wszyscy uczestnicy R W S-u dostają te same warzywa, porówno są one rozdzielane do paczek. U nas jest to indywidualne, tak? Każdy sobie sam zamawia, każdy ustala od kiedy do kiedy chce odbierać. I załóżmy, że ktoś zamówi sobie dziesięć kilogramów marchwi i ustali, że chce je odbierać przez pięć tygodni, no to będzie dostawał co tydzień po dwa kilogramy marchwi średnio. Może dostać na początku trochę mniej, kiedy się zacznie, troszkę więcej, kiedy będzie, kiedy będzie jakby szczyt zbiorów, czyli nie wiem, na przykład na początku kilogram, a później w szczycie po trzy kilogramy, ale mniej więcej to powinno być uśrednione. Co jeszcze? Jeśli chodzi o odbiory, to standardowym miejscem proponowanym na odbiór jest sobotni bazar ekologiczny na ulicy Białoskórniczej dwadzieścia sześć, który jest, tak jak mówiłem, w soboty od dziesiątej do trzynastej, ale też można indywidualnie się umówić na dowożenie przez panią Wandę pod podany adres we Wrocławiu. No to już czy, czy, czy jakaś kwota za ten dowóz by była, czy, czy nie, to już podlega indywidualnym, indywidualnemu umówieniu z panią Wandą. Jeśli chcemy, to podpisujemy to porozumienie, w nim wpisujemy, co zamawiamy, w jakiej ilości, kiedy chcemy odbierać, ewentualne jakieś dodatkowe uwagi i dopisanie miejsca odbioru.
Jeśli ktoś nie chce, to może się umówić na innej zasadzie, jakąś przedstawić tabelkę, nie podpisywać porozumienia albo umówić się ustnie. No i przy tym podpisaniu, przy tym podpisaniu przekazujemy przedpłatę pani Wandzie w gotówce, ewentualnie jakby w innej formie, jeśli pani Wanda byłaby chętna na przelew, to, to też tak można. Czyli połowę kwoty za, za sezon wpłacamy przy podpisaniu, a później drugą połowę sukcesywnie płacimy przy odbiorach, tak? Czyli na przykład zamawiając jakieś warzywo za cztery złote, dwa złote za każdy kilogram płacimy na początku za cały sezon, a później dwa złote przy odbiorach. Co nam daje taki model? Daje nam to, że mamy pewność, że rolnik dla nas coś wyhoduje i to będziemy mieć. Oczywiście tutaj przyda się taka gwiazdka z tym, że czasem zdarza się nieurodzaj, czasem się zdarza, że ślimaki czy jakieś dzikie zwierzęta coś zjedzą i, i tego nie będzie. Dlatego z góry zaznaczamy, o ile chcemy, zaznaczamy, w jakim innym warzywie chcemy dostać ekwiwalent, tak? Czyli jeśli na przykład chcieliśmy kapustę, a ona się nie uda, ale w zamian możemy na przykład wziąć kalafiora, to wtedy jeśli kapusta w takiej ilości nie będzie, byśmy mogli sobie odebrać ją w pełni, to dostaniemy w zamian kalafiora lub jeśli się umówimy, to jakieś inne warzywo. Więc założenie jest takie, że no, nic nie ginie, tak? W sensie jeśli coś nawet się nie uda albo będzie powódź czy, czy cokolwiek innego, to otrzymamy jakieś inne warzywo, coś innego w zamian i możemy z góry określić, co by to było, dlatego żeby pani Wanda mogła rezerwę tego drugiego rezerwowego warzywa wysiać, tak? Żeby wiedziała, że jeśli nie uda się to pierwsze, to to drugie będzie miała w takiej ilości, by, by móc zamiennie je przekazać. Jeśli chodzi o kooperatywę, to jakby kooperatywę spożywczą, w ramach której R W S jest realizowany, to ona jakby przedstawia wzory, proponuje pewne rozwiązania, ale wszystko to jest jakby, to nie, nie jest to narzucone, tak? Jest to elastyczne dla konsumenta, dla rolnika, którzy mogą to zmieniać, te ustalenia, mogą się inaczej umówić, ale proponowane jest, żeby bazować na tym wyjściowym jakimś wzorze, czy to porozumienia, czy, czy, czy tych zasad, zasad współpracy, bo, bo wtedy jest to jakby spore ułatwienie. W przypadku, kiedy na przykład wyjeżdżamy, wyjeżdżamy na urlop jako konsumenci i przez tydzień czy przez dwa tygodnie nie będziemy odbierać zamówień. Może powinniśmy to, to zgłosić pani Wandzie, żeby wiedziała, że, żeby nie dostarczać ich dla nas, szczególnie jeśli, jeśli ma je dowozić do nas do domu. I wtedy możemy albo zrobić tak, że ktoś inny za, to, za nas to odbierze i wtedy przekazujemy dane kontaktowe czy, czy zmieniony adres, albo umawiamy się, że w tym okresie robimy przerwę na odbiory i będziemy chcieli te warzywo odebrać wcześniej lub później, lub ich ekwiwalent. Tak więc jest to elastyczne. <clears throat> No i zasada jest taka, że informujemy. Jeśli ktoś odbiera na bazarze, czyli pani Wanda nie musi specjalnie dowozić i raz mu się tam zapomni, nie odbierze i tak dalej, no to, to nie ma problemu, tak? Ale jeśli miałby to być dwa czy trzy razy pod rząd przez trzy tygodnie, no to, to już rodzi pewien problem i, i, i warto takie rzeczy, o takich rzeczach informować zawczasu, żeby, no żeby było wiadomo, żeby tych warzyw nie, nie zrywać, nie przywozić i nie czekać, aż ktoś przyjdzie i odbierze. Oczywiście obydwie strony mają do siebie dane kontaktowe, telefon. Jest też możliwość co najmniej dwukrotnego odwiedzenia gospodarstwa pani, pani Wandy pod Oleśnicą. To jest około trzydzieści pięć kilometrów od Wrocławia na, na północny wschód. I można zobaczyć, jak to wszystko wygląda na miejscu, jak jest to wszystko siane, hodowane i tak dalej. Z kolei y, pani Wanda, czyli rolnik, zobowiązuje się do przekazywania aktualnych informacji na temat tego, czy będzie jakieś przesunięcie w tym, w odbiorach warzyw, czy wszystko planowo rośnie, czy są jakieś problemy w hodowli, czy coś, tak żeby konsument no, z góry wiedział, czego ma się spodziewać i kiedy, tak, żeby wiedział, kiedy, jakie warzywo powinno już wyjść, więc jakby te, te informowanie powinno być obustronne. No i co jest ważne, to to, żeby konsumenci mieli świadomość, że, że w rolnictwie, gdy hoduje się jakieś warzywa, hoduje się owoce i tak dalej, to ta hodowla jest zależna od pogody, od szybkości wegetacji, od ilości dni słonecznych, o, o, od wilgotności, czy jest, czy jest susza, czy jest dużo deszczów, od tego, czy są jakieś naturalne szkodniki, czy też jakieś losowe, powiedzmy, zalania i tak dalej, jakieś klęski żywiołowe, więc od wielu czynników losowych. Dlatego te daty, te miesiące, od kiedy do kiedy są zbiory, mogą się przesunąć, mogą się opóźnić, mogą się przyspieszyć, mogą pozostać takie, jakie są. Tak więc te, które są tam zgłoszone, są, są orientacyjne i warto wiedzieć, że mieć świadomość tego, pamiętać o tym, że, że to bywa płynne. Co też jest ważne, to to, żeby monitorować stale wypełnianie tej umowy, tak? Czyli za każdym razem, przy każdym odbiorze warto takie krótkie pokwitowanie zrobić, czy to po prostu napisać odręcznie i, i podpisać, czy w jakiejś innej formie <clears throat> jakiś stworzyć druczek do tych, do tych pokwitowań, tak żeby było wiadomo, co zostało odebrane, co zostało zapłacone i mając to porozumienie wstępne, wiadomo, co jeszcze zostało do odebrania, a co, a co już zostało odebrane, tak? I, i wtedy jest mm, z tym porządek, jeśli każdy, każdego konsumenta w kierunku rolnika, czy ze strony konsumenta każde, każdy odbiór się będzie trzymał razem, zbiorczo taki pliczek dokumentów, to wtedy powinna być jasność i, i łatwość dotarcia do tego, co jeszcze mam do odebrania, ile, ile jeszcze będzie mnie to kosztować i tak dalej, i tak dalej. I takie pokwitowania powinny być obustronne, żeby jedną kopię miał konsument, a drugą rolnik. Jeszcze z takich postanowień ogólnych to przynajmniej dwa razy będzie zorganizowane spotkanie, które ma podsumowywać działanie R W S-u. Pierwsze po paru tygodniach od, od rozpoczęcia R W S-ów, prawdopodobnie po kilku pierwszych turach odbierania warzyw, a drugie spotkanie na pod koniec sezonu, późną jesienią, może zimą, po to, żeby można było wspólnie porozmawiać, usprawnić to, co ewentualnie nie zadziałało tak, jak powinno i też wstępnie zaplanować dalszą współpracę w kolejnym sezonie R W S-a. Ja nazywam się Marcin Maserak, jestem inicjatorem Kooperatywy Spożywczej Wrocław i też inicjatorem tego R W S-a wrocławskiego. Jeśli chodzi o kontakt ze mną, to może on się odbywać przez, przez Facebooka, tam jestem na grupie Kooperatywy Spożywczej Wrocław jako administrator, też przez maila. Mail brzmi kooperatywa przez dwa o kropka wrocław małpa gmail gmail kropka com kooperatywa kropka wrocław małpa gmail kropka com. Strona internetowa blog kooperatywy to kooperatywa Wrocław pisane razem kropka wordpress, czyli wordpress kropka com. Jeśli chodzi o ceny, są one około dwa razy wyższe od żywności konwencjonalnej, która jest uprawiana z użyciem środków chemicznych, nawozów sztucznych, ale z kolei są preferencyjne, jeśli chodzi o żywność ekologiczną, gdyż jest taniej dla rolnika, pewniej dla rolnika, nie musi, nie musi brać kredytu, nie ma ryzyka, że, że nie sprzeda, a w każdym razie nawet jeśli nie sprzeda, to i tak koszty wyprodukowania są pokryte przez konsumenta, więc, więc z uwagi na to rolnik oferuje preferencyjne ceny tych płodów rolnych. To dziękuję, to myślę, że na tyle. W razie jakichś pytań zapraszam na, na, na grupę Kooperatywy Spożywczej na Facebooku, tam, tam warto dopytać albo przez maila dopytać. No i pozdrawiam i zapraszam do współpracy w ramach R W S.